Zamieszkajmy od dzisiaj z moimi rodzicami. To moi rodzice, więc nie powinno być żadnego problemu, prawda? To była niespodziewana propozycja od mojego męża, bez żadnych wcześniejszych wskazówek. Byłam oszołomiona przed nim, prawie na skraju łez, słowami, których nigdy sobie nie wyobrażałam. Czy to nie jest zbyt nagłe? Właśnie zakończył się pogrzeb mojego ojca. To wydarzenie miało miejsce zaledwie kilka dni po pożegnaniu. Mój ojciec, który odszedł po długiej walce z chorobą, choć gorączkowa atmosfera pogrzebu wciąż się utrzymywała. Ignorując moje uczucia smutku, mój mąż spakował się i opuścił nasz dom. Celem podróży była willa, którą zostawił mi ojciec. O dziwo, moi teściowie już przyjechali i zatrzymali się w willi. Mam na imię Natalii. Mam 33 lata. Pracuję jako projektantka i niedawno się usamodzielniłam. Minęły 3 lata, odkąd zaczęłam mieszkać z Justinem po naszym ślubie. Moja kariera idzie dobrze i uważam, że jestem znaną projektantką. Mam przyzwoite dochody, więc mieszkanie jest na moje nazwisko. Podczas studiów zmarła moja matka. W zeszłym roku u mojego ojca zdiagnozowano nowotwór złośliwy. Nawet lekarz, któremu ufaliśmy, powiedział nam, żebyśmy przygotowali się psychicznie. Kiedy zmarła moja matka, już się wyprowadziłem i mieszkałem sam. Ale odkąd zacząłem pracować w firmie projektowej, mój ojciec zawsze się o mnie troszczył i często się ze mną kontaktował. Był dla mnie bardzo ważny. Kiedy dowiedziałem się o chorobie ojca, byłem głęboko zszokowany. Obserwując, jak jego stan pogarsza się z dnia na dzień, spędzałem bezsenne noce pełne zmartwień i niepokoju. Co usłyszałeś od lekarza na temat choroby twojego ojca? Czy jego stan się nie poprawia? Czy jako zięć powinnam go odwiedzić? Mój mąż często pytał o stan mojego ojca. Nie czułam jednak, by był szczerze zaniepokojony. Czułam się tak, jakby czekał na odejście mojego ojca. W przeszłości mój mąż zawsze okazywał poczucie niższości, ponieważ zarabiał mniej ode mnie. Miałam nadzieję, że będzie dumny z moich osiągnięć i wesprze mnie w trudnych chwilach. Miał jednak dziecinną naturę, był bardzo rywalizacyjny i wydawał się czerpać przyjemność tylko z sytuacji, w których miał przewagę. Mój ojciec powiedział, żebym się o niego nie martwiła i nadała priorytet naszemu wspólnemu czasowi. Ale pomyślałam, że może lepiej będzie go odwiedzić, póki jeszcze możemy. W ten sposób nie będziemy później niczego żałować. Coraz trudniej było mi stłumić rosnącą pogardę dla mojego męża. Na początku naszego małżeństwa czułam od niego głęboką miłość, a nasze wspólne chwile były radosne.
Jednak jego nieczułe uwagi na temat choroby mojego ojca były zbyt trudne do zniesienia. Zanim zdałam sobie z tego sprawę, uprzejmy i kochający mąż, którego znałam, zmienił się. Trudno mi było zaakceptować tę zmianę. Mój mąż pracuje w domu. Planuje pracować w domu po usamodzielnieniu się. Ale on powiedział, że ktoś w pobliżu mnie rozprasza. Wynajęłam więc małe biuro i zaczęłam dojeżdżać do pracy. Podczas gdy szpital był łatwo dostępny dla mnie, mój mąż pracował w domu przez cały dzień, zostawiając mi wszystkie obowiązki domowe. Równoważąc pracę, opiekę nad ojcem i powrót do domu w stanie wyczerpania. Znajdowałam bałagan, który robił mój mąż i naczynia, których używał, pozostawione nietknięte. Żył samolubnie, nie zważając na moje uczucia. Życie z nim uświadomiło mi jego brak zrozumienia i poczułam głęboką samotność. Potem zmarł mój ojciec. Po rozmowie z ojcem sprzedaliśmy nasz dom rodzinny. Do czasu udania się do sali pogrzebowej byłam zajęta przygotowaniami do pogrzebu. Jednak mój mąż był zajęty dzwonieniem do kogoś lub znikaniem. Wydawał się niezainteresowany pomaganiem mi. Justin, proszę, pomóż mi, zwłaszcza w tak trudnym czasie. Próbowałam wyrazić swoje uczucia, ale w tym momencie zadzwonił telefon mojego męża. Po zakończeniu rozmowy roześmiał się i powiedział, że dostaje dużo telefonów z pracy. Wewnątrz moja złość i rozczarowanie wobec męża rosły w siłę. Być może przedwczesna utrata ojca tylko spotęgowała te uczucia. Jego słowa stały się zimniejsze niż wcześniej, a ja poczułam głęboki smutek. W dniu pogrzebu mój mąż spędził długi czas na rozmowie z rodzicami. Kiedy wrócili, wszyscy się uśmiechali. Podejrzliwe spojrzenia innych uczestników sprawiły, że poczułam się jeszcze bardziej odizolowana. Niemniej jednak kremacja, pochówek i procedury spadkowe przebiegły sprawnie. Pogrzeb zakończył się sukcesem. Potem mój mąż nagle zasugerował, żebyśmy od dziś mieszkali z moimi rodzicami. To moi rodzice, więc nie powinno być problemu, prawda? To moi rodzice, więc to nie problem, prawda? Jeśli jesteś temu przeciwny, powinniśmy się rozwieść. Mówiąc to lekko ze śmiechem, nie mogłam zachować spokoju po usłyszeniu jego nierozsądnego stwierdzenia. Podsycana żalem po stracie ojca, stanowczo zaprzeczyłam. Mieszkać razem gdzie? Nie mamy żadnych wolnych pokoi w tym mieszkaniu, prawda? W rzeczywistości jeden pokój w naszym mieszkaniu służył jako miejsce do pracy i do przechowywania materiałów do pracy mojego męża.
Biorąc pod uwagę, że nie mieliśmy dzieci, mój mąż korzystał z tego pokoju bardzo intensywnie. To ta willa, którą odziedziczyłaś. Odpowiedział z uśmiechem. Byłam oszołomiona. Podczas gdy dom rodzinny został sprzedany, willa była wyjątkowym miejscem, cenionym przez mojego ojca i mnie. Była wypełniona wspomnieniami o moim ojcu i zamierzałam zachować ją w takim stanie. Jednak mój mąż zdawał się nie przejmować moimi uczuciami i nadal wysuwał samolubne żądania. Mam nadzieję, że rozumiesz, że życie w tej willi byłoby trudne. Jednak mój mąż zdawał się nie słuchać. Jego rodzice wypowiedzieli już umowę najmu mieszkania i postanowili przeprowadzić się do willi. Prawdopodobnie zorganizowali przeprowadzkę podczas pogrzebu mojego ojca. Biorąc pod uwagę przestronność i spokojną lokalizację willi. Prawdopodobnie uznali ją za atrakcyjne miejsce do życia. Ich przeprowadzka już się rozpoczęła i nie było miejsca na sprzeciw. Za każdym razem, gdy wyrażałam swoją opinię, mój mąż wyraźnie okazywał swoje niezadowolenie. Zawsze myślisz o sobie. Tak często nie było cię w domu z powodu choroby ojca i nagłych telefonów. Czy zdajesz sobie sprawę, jak wiele tolerowałem z powodu twojej obsesji na punkcie ojca? Jego prawdziwe uczucia były okrutne i czułam, jak mój świat ciemnieje. Teraz, gdy twój ojciec odszedł, powinieneś mnie posłuchać. Jego śmierć trwała cały rok, o wiele za długo. Jego zimne słowa nie ustawały. Chociaż byłam pełna niedowierzania, nie chciałam wierzyć, że taka była prawdziwa natura mojego męża. Było jednak jasne, że nie szanował ani mojego ojca, ani mnie. Przypomniałam sobie pełen bólu wyraz twarzy ojca, gdy leżał na wąskim szpitalnym łóżku. Mój ojciec nie chciałby zostawić swojej jedynej córki. I z pewnością nie chciałby, żebym była posłuszna mężowi. W tym momencie wyraźnie poczułam, że całe moje uczucie do męża zniknęło. Serce mi się ścisnęło na myśl o tym, jak mój mąż cieszył się z willi w czasie, gdy ja powinnam opłakiwać śmierć ojca. Mimo to powstrzymałam swoje emocje i nadal ostrzegałam męża. Możesz spróbować zamieszkać w willi, ale nie żałuj tego później. Wątpię, by tak się stało. W takim razie musiałam zaakceptować jego determinację. Spakowałam minimalną ilość rzeczy i opuściłam nasz dom. Widząc mój niewielki dobytek, mój mąż wyglądał na zdziwionego. Powiedziałam tylko, że wrócę po to, czego będę potrzebować później. Szczerze mówiąc, nie chciałam nawet zamienić z nim kolejnego słowa.
Widok twarzy moich teściów, którzy, jak sobie wyobrażałam, prawdopodobnie z niecierpliwością czekali na śmierć mojego ojca, a teraz z radością wprowadzali się do domu, był rozdzierający. Ale w milczeniu podążyłam za mężem. Jedyne, z czym nie mogłam się pogodzić, to fakt, że moje ukochane miejsce zostało przejęte przez jego kaprysy. Chociaż technicznie jest to willa, jest to dom jednorodzinny położony nad morzem. Znajduje się w dzielnicy, w której ludzie prowadzą zwyczajne życie. Jednak jest dogodnie dostępny z centrum miasta, a ziemia jest naprawdę cenna. Wychodząc ze stacji, moim oczom ukazała się znajoma sceneria z dzieciństwa. W tamtych czasach moja matka jeszcze żyła, a gdy zasypiałem z wyczerpania podczas jazdy pociągiem, ojciec niósł mnie na plecach przez całą drogę do domu. Kiedy dotarliśmy do willi, moi teściowie byli już w środku. Pojawiły się podejrzenia, ale okazało się, że mój mąż potajemnie zabrał klucz i bez mojej wiedzy dał teściom duplikat. Ta świadomość jeszcze bardziej mnie zaniepokoiła. Pomysł, że potajemnie i ukradkiem planowali wprowadzić się do willi bez niczyjej wiedzy, spotęgował moją nieufność. Rozglądając się po willi, oczy moich teściów błyszczały w oczekiwaniu na ich przyszłe życie tutaj. Chociaż jest to dom jednorodzinny, solidne meble, które mój ojciec starannie wybrał, były rozmieszczone w całym domu. Nieco inne wyposażenie w europejskim stylu prawdopodobnie przypadło do gustu mojej matce. Cóż za urocza willa! Czyż nie jest po prostu idealna? Żegnaj życie w tym ciasnym mieszkaniu. To błogosławieństwo, że od teraz będziemy mieszkać tutaj. Widok z drugiego piętra jest niesamowity. Twój ojciec był przebiegły, trzymając tak wspaniały dom w tajemnicy. Powinniśmy się nim dzielić. W końcu jesteśmy rodziną. Ich ekstatyczne komentarze jeszcze bardziej mnie irytowały. Wyglądało na to, że nie docenili znaczenia odejścia mojego ojca i po prostu uważali willę za luksusowy, piękny dom, który mieli szczęście posiadać. Naprawdę, zarówno lokalizacja, jak i dom są nieskazitelne. Jestem wdzięczny, że zostawił nam tę wspaniałą willę. Musimy podziękować twojemu ojcu. Bez wyczucia delikatności mój mąż, dołączając do swoich niewybrednych rodziców, powiedział to, śmiejąc się. Następnie cała trójka otworzyła piwa, aby wznieść toast za przeprowadzkę. Westchnęłam głęboko, przygotowując przekąski. Patrzyłam, jak mój mąż i teściowie czują, że cenne wspomnienia, które dzieliłam z rodzicami przy stole w jadalni, są skażone. Postanowiłam ukryć swoje uczucia i przetrwać noc. Następnego ranka krzyk mojej teściowej rozniósł się echem po cichej willi, natychmiast zmieniając atmosferę.
Natychmiast zdałem sobie sprawę, co mogło się stać. Obudziwszy się, zauważyłam teścia i męża wywołujących zamieszanie i z pewnym opóźnieniem zbliżyłam się do źródła krzyku. W łazience moja teściowa leżała na podłodze, ściskając stopę ze spanikowanym wyrazem twarzy. Podłoga ugięła się pode mną. Wciąż była roztrzęsiona i zdyszana po nagłym incydencie. Podłoga wygląda w porządku. Pewnie tylko się poślizgnęłaś, prawda? Chociaż ani mój mąż, ani teść zdawali się nie rozumieć sytuacji, to było właśnie tutaj. Sprawdzili miejsce, które wskazała. Jednak deski podłogowe były gładkie i idealnie wyrównane. Mimo to upierała się, jestem pewna, że podłoga się zapadła. Kiedy badali podłogę, zwróciłem się do nich. Czy próbowaliście nadepnąć na tę nieco inaczej zabarwioną część podłogi? Wszyscy troje wyglądali na zaskoczonych i natychmiast skupili wzrok na tym miejscu. Wszedłem między nich, pochyliłem się do przodu i moją śliską stopą nacisnąłem na różnokolorową część. Wow! Co to było? Gdy na nią nadepnąłem, deska podłogowa wydała wyraźny dźwięk i lekko się zapadła. Ale gdy tylko podniosłem stopę, zatrzasnęła się z powrotem na swoim miejscu. Gdyby ktoś nieświadomie na nią nadepnął, z pewnością pomyślałby, że podłoga się zapadła. Podłoga trochę się zapada. To coś w rodzaju zapadni. Co? To niebezpieczne. Czy ten dom jest wadliwy? Spokojnie wyjaśniłem, a oni wszyscy spojrzeli na mnie ze zdziwieniem i sceptycyzmem. To nie jest wada. Mój ojciec celowo zainstalował to w tym domu. Co? Dlaczego miałby to zrobić? To coś, co można nazwać mechaniczną rezydencją lub sztuczką. Tak naprawdę mój ojciec był wielkim entuzjastą ninja. Ta willa, w którą włożył mnóstwo czasu i pieniędzy, była jego dumą, radością i skarbem. Jako dziecko często tu przychodziłem, gdy on dostosowywał mechanizmy domu lub dodawał nowe. Dlatego w całej willi znajdują się pułapki i mechanizmy. Półka, której nie należy dotykać, deska podłogowa, która spada po nadepnięciu, drzwi, które otwierają się tylko po określonej sekwencji, ukryte drzwi, a nawet sekretne pokoje. Ta willa jest wypełniona marzeniami i sprytem mojego ojca, szlifowanymi przez wiele lat. Oczywiście nie jest to miejsce przystosowane do codziennego życia. Podczas gdy ja, odwiedzana od dzieciństwa i nauczona przez ojca, jak obsługiwać wszystkie pułapki, nie mam żadnych problemów, to inna historia dla mojego męża i teściów, którzy nie są zaznajomieni. Ostrzegałam, że życie w tej willi będzie trudne.
Mówiłam też, że jest to miejsce wypełnione wspomnieniami mojego ojca. Ekstremalna obsesja mojego ojca na punkcie ninja jest znana wśród naszych krewnych. Prawdziwą niespodzianką jest to, że nie wiedziałaś. Na początku mój mąż twierdził, że nie słyszał, ale teraz brakowało mu słów. Moi teściowie byli równie zszokowani tą nowo odkrytą informacją. Po tym, jak rozwiązaliśmy umowę najmu mieszkania, a teraz nie mamy dokąd wrócić, naciskali na mojego męża, co robić dalej. W tym czasie zarówno mój teść, jak i mąż przypadkowo uruchomili kolejną pułapkę, powodując ich upadek. Widząc ich dwóch leżących na ziemi, nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Proszę, możesz zostać tak długo, jak zechcesz. Mój ton był bardziej kpiący niż szczery. Byli oczarowani luksusem willi, lekceważąc moje ostrzeżenia i nie wykazując zainteresowania hobby mojego ojca. Teraz całe ich niedopatrzenie wróciło, by ich ugryźć. Nawet wyjaśnienie niebezpieczeństw związanych z pułapkami padło na głuche uszy. To nic wielkiego. Przyzwyczaimy się do tego. Odpowiedziałem z pewnym siebie uśmiechem, potwierdzając jego komentarz. Wrócę do mieszkania, by przygotować się do przeprowadzki. Zostawiłam ich w willi. Jednak w rzeczywistości nie miałem żadnych przygotowań do przeprowadzki. Planowałam wziąć kilka dni wolnego i spędzić czas na sortowaniu rzeczy ojca. Zgodnie z oczekiwaniami po zaledwie 2 dniach mój mąż i teściowie osiągnęli swój limit. W tym krótkim czasie znalazłam ukojenie w samotności. Mogłam powoli odzyskać pozytywne nastawienie, planując swoje nowe życie. Wkrótce willa mojego ojca stała się małą atrakcją turystyczną w okolicy. Regularnie pojawiała się w lokalnych biuletynach jako rezydencja Trick Meszn ukryta w dzielnicy mieszkalnej i w czasie, gdy willa była zajęta. Ludzie zaintrygowani rezydencją odwiedzali ją. Po zastanowieniu przypomniałem sobie nieznajomych zwiedzających willę i bawiące się miejscowe dzieci, co sprawiło, że było to tętniące życiem miejsce. Mój ojciec zamieścił w biuletynach numery telefonów zarówno do willi, jak i do naszego domu. Ponieważ jednak numer sprzedanego domu rodzinnego był teraz nieaktywny, wszelkie zapytania przychodziły na numer willi. Ze względu na moje wychowanie byłam wystarczająco biegła w językach obcych, aby obsługiwać połączenia od zagranicznych gości. Ale mój mąż i teściowie w ogóle nie rozumieli języków obcych. Oprócz nerwowego trybu życia polegającego na ciągłym martwieniu się o pułapki, byli przytłoczeni niespodziewanymi gośćmi i obsługą połączeń w obcych językach. Wyczerpani i niewyspani wrócili do mieszkania. Dlaczego wszyscy nie mieszkamy razem w tym mieszkaniu? Pomyśl o tym.
Tęsknili za wczesną śmiercią mojego ojca, aby dostać w swoje ręce willę, tylko po to, aby oddać ją w ciągu zaledwie 2 dni. Zamiast podać im herbatę, wręczyłam mężowi papiery rozwodowe, które były już wypełnione i podstemplowane w mojej sekcji. Nie ma mowy, żebyśmy mogli razem mieszkać. Jeśli rozumiesz, po prostu szybko odejdź. Wyjaśniłam z głębokim westchnieniem. Przede wszystkim nie mogłam mu wybaczyć, że zlekceważył moje uczucia i zachował się nieczule. Bez konsultacji ze mną i bez żadnych wyjaśnień, mój mąż zdecydował, że zamieszkamy z jego rodzicami. Co więcej, nigdy wcześniej nie dzielił się ze mną obowiązkami domowymi. Zrzucił wszystkie obowiązki domowe na mnie. Czułam się osaczona, ale jemu wydawało się to obojętne. Zignorował moje uczucia, zachował się samolubnie i potajemnie postanowił wprowadzić się do swoich rodziców. Nie mogłam sobie wyobrazić dalszego życia z kimś takim. Co się stało? Kiedyś mnie kochałeś, prawda? Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu na jego zwykłe uwagi. Myślisz, że mogłabym kochać kogoś, kto życzyłby sobie przedwczesnej śmierci mojego ukochanego ojca? I cieszył się, gdy odszedł. Wręczyłam mu tylko papiery rozwodowe i wygoniłam całą trójkę z mieszkania. Po pierwsze, to moje mieszkanie. Jeśli masz problem, to ty powinieneś je opuścić. Mój mąż podniósł głos, nie zważając na sąsiadów, ale ja odpowiedziałam spokojnie. Natal i wezwę policję za wtargnięcie. Jeśli tego nie chcesz, wyjdź po cichu. Nie pamiętasz, że to mieszkanie jest na moje nazwisko. Nagle zamilkli, słysząc moje słowa. Polegali na mnie finansowo i sami nie mieli zbyt wiele. Podjęłam jednak decyzję o zerwaniu więzi, zanim zaczęły się ich długie namowy. Ani mój mąż, ani teściowie nie mieli zbyt wielu oszczędności. Po eksmisji z mieszkania i niemożności powrotu do willi. Mieszkają teraz w tanim, niskiej jakości mieszkaniu i ledwo sobie radzą. Poprzednie mieszkanie było lepsze. Często powtarzali to zdanie. Na początku mój mąż czuł się winny i często przepraszał. Ale z czasem coraz bardziej czuł urazę do swoich rodziców. Ze względu na swój wiek rzadko pracowali, a kiedy to robili, nie trwało to długo. W końcu wyczerpali swoje oszczędności i emeryturę przy każdej przeprowadzce. Ciągle się kłócili i stali się wyobcowaną rodziną. Ściany mieszkania były cienkie, co pozwalało na codzienne kłótnie. Nawet gdy otrzymywali skargi na hałas, nie przepraszali. Brali odwet, przez co stali się nielubiani przez sąsiadów. Być może wkrótce będą musieli znaleźć nowe miejsce do życia.
Mój mąż wcześniej lubił pracować w domu, ale w obecnym mieszkaniu nie miał luksusu dedykowanego miejsca do pracy. Nie mogąc skoncentrować się na pracy, jego reputacja i sprzedaż gwałtownie spadły. Teraz ledwo radzi sobie z pracą w sklepie spożywczym późną nocą i powinien rozważyć żonglowanie wieloma pracami w niepełnym wymiarze godzin. Teściowie uważali, że ich największym błędem było pozwolenie synowi na kontrolowanie ich decyzji. W swoich częstych kłótniach obwiniali pułapki willi. Gdybyś był bardziej odpowiedzialny, nie znaleźlibyśmy się w tej sytuacji. Powinieneś był dobrze sprawdzić. Nie obwiniaj mnie teraz. To ona trzymała ważne rzeczy w tajemnicy. Zamknąłem się. Gdybyś odpowiednio komunikował się z ojcem, nie doszłoby do tego. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że skończymy w ten sposób z powodu śmierci mojego ojca. Nigdy tego nie zapomnę. Po rozwodzie poczyniłem znaczne postępy w mojej karierze projektanta. Aby przetworzyć śmierć mojego ojca i wszystkie te wydarzenia. Stworzyłem projekty zawierające elementy ninja i zaprezentowałem je w mediach społecznościowych. Ich popularność szybko się rozprzestrzeniła i pewnego dnia skontaktowała się ze mną duża firma kosmetyczna. Ku mojemu zdziwieniu chcieli, abym zaprojektował opakowanie z azjatyckim akcentem zawierającym elementy ninja. Czuję, że ta praca zachowa cenne wspomnienia mojego ojca. Zastanowiłem się. Oczywiście chętnie podjąłem się tego projektu i w pełni się w niego zaangażowałem. Ostatecznie okazał się on ogromnym sukcesem. Ta okazja popchnęła moją karierę do przodu, pozwalając mi na radosne aktualizacje na grobach moich rodziców. Zachowałem niemechaniczny dom, utrzymując go jako wyjątkowe miejsce wypełnione wspomnieniami o moim ojcu. Zacząłem organizować harmonogramy wycieczek i z niewielkimi poprawkami przekształciłem go w przestrzeń, w której zarówno turyści, jak i miejscowe dzieci mogły cieszyć się za darmo. Wkrótce dom przyciągnął uwagę mediów. Dochód z tej medialnej ekspozycji był darem niebios, pomagając pokryć bieżące koszty. Co więcej, artykuły internetowe na temat domu zostały przetłumaczone na języki obce, co doprowadziło do wsparcia ze strony międzynarodowych fanów. Niektóre darowizny pochodziły nawet od osób starszych, które podzielały pasję mojego ojca do ninja. Jestem oddany ciągłemu utrzymywaniu tego magicznego miejsca. W międzyczasie niemechaniczny dom pozostaje codziennym centrum aktywności, ulubionym wśród lokalnych dzieci. Czy to jest ten legendarny mechaniczny dom, o którym słyszałem? Gdzie są te sztuczki? Pokaż nam. Z pomocą lokalnych wolontariuszy podejmowane są środki ostrożności, aby zapewnić dzieciom bezpieczną zabawę.
Zagraniczni turyści często są pod wrażeniem, zwłaszcza takich elementów jak ukryte drzwi w podłodze. Wow, to jest niesamowite! Jestem bardzo poruszony, że mogłem doświadczyć tak wyjątkowego miejsca. Jakie jeszcze sztuczki można tu znaleźć? Chociaż straciłem ojca, a odziedziczenie willi doprowadziło do mojego rozwodu, czuję, że zyski były większe niż straty. Willa przekształciła się w miejsce bogate we wspomnienia, dzielone z rodziną i przyjaciółmi. Przeszedłem również osobistą transformację, idąc naprzód z nowym optymizmem i nadzieją.